Długość budowanego odcinka to jest dwa kilometry siedemset trzydzieści sześć metrów bieżących. Zakres inwestycji to budowa jezdni tej drogi wojewódzkiej cztery trzy dwa wraz z skrzyżowaniami, w tym dwa ronda, budowa wiaduktu nad linią kolejową, budowa drogi rowerowej, chodników, zjazdów oraz budowa elementów odwodnieniowych. Projektowana inwestycja przebiega w większości po działkach rolniczych w miejscowości Grzymysławice, Chwalibogowo oraz Obłaczkowo. Zaawansowanie sześćdziesiąt dwa procent w stosunku do całości. Termin zakończenia piętnastego czerwiec dwa tysiące siedemnastego. Koszt inwestycji osiemnaście milionów siedemset tysięcy.